Prawną, my się w to prawną nie mieszamy.
Przecież to jest jakiś absurd.
Panie pośle, czy będzie pan
Z nimi w domu, z nimi w budynku.
To my zapraszamy na komendę, na
Dobrze, to tutaj z kolegami pójdziemy.
Będzie pan łaskaw za ile Żebyśmy przygotowali.
Dopiero jak panowie wyjdą, to
Przygotujcie panowie wszelkie środki, tutaj pojedziemy i złożymy zawiadomienie.
Ale panowie muszą
Nie, my nikogo tu nie będziemy wyprowadzać. My zapewnimy Państwu bezpieczeństwo, jesteśmy na każde zawołanie Państwa. Jestem gotów zostawić tutaj patrol, bo wiem, że tutaj pan poseł, który wzywał policjantów na interwencję, obawia się, jak przechodzą przy tych ochroniarzach, że coś może się Wam wydarzyć. Więc ja mogę tutaj zapewnić na chwilę obecną patrol policji.
Nie, my prosimy,
I możecie Państwo złożyć też skargę na naszą interwencję, którą tutaj przeprowadzamy do miejscowego prokuratora.
Możemy się tak przerzucać.
Nie chodzi o to, żeby skargę, tylko żeby się wyprowadzili.
I my wiemy, że to jest, że jest po prostu w tej chwili nie tak powinno być. No przecież gdyby do nas na komendę przyszła taka grupa ochroniarska i powiedziała, że ona ma tutaj upoważnienie i co, nie ma reakcji? Nie bawmy się w takie. Proszę zadzwonić do przełożonego i proszę nam dać telefon, my mu to wytłumaczymy, albo niech on tu przyjedzie, no skoro nie potrafi.
Bardzo prosimy, żeby przyjechał pana przełożony.
I Państwa nie prosimy o rozstrzygnięcie tej sprawy, tylko zabezpieczenie nam na czas, kiedy ona będzie wyjaśniana. Czyli niech Państwo wyjdą.
To ja powiedziałem, na ten czas mogę zostawić tutaj patrol policji.
Nie, my wolelibyśmy, żeby tutaj ich po prostu...
A ja mówię, co ja mogę.
A czy w ramach tego, co Pan może, czy sprawdzony został KRS i poprawność wpisu i tych, którzy uważają się za władzę?
Panie pośle, dzień dobry, miło mi pana widzieć.
Dzień dobry, kłaniam się.
Panie pośle, nie był pan w trakcie wcześniejszej interwencji i to już było wyjaśniane.
No właśnie, ile to jest?
Powtarzamy pytania i odpowiedzi cały czas, tak? Bo co chwilę ktoś nowy dojeżdża.
No dobrze, ale jaka odpowiedź jest?
Nie.
Na tą chwilę obecną, jaka jest
Znaczy, panie pośle, z tego co mam tutaj przedstawiciel pokazywał z KRS, natomiast tak jak mówię, tutaj był kontakt z firmą, pracownikiem ochrony, mamy mieć dostarczony umowę. I czekamy.
Kiedy?
Słucham?
Kiedy ta umowa?
Ale to my nie wiemy kiedy.
Ta grupa tutaj nielegalna była już wczoraj. Już 12 godzinę nie wiecie, jakim prawem, 12 godzin to badacie
Wie pan co, jeżeli ta firma jest od wczoraj i na szczęście, znaczy na szczęście, to jest źle sformułowane.
I jutro będzie kolejna i będziemy znów wyjaśniać, tak?
Nikomu,
Cały czas nie mają umocowana od prawowitego zarządu.
Panie pośle, że tak jak kolega powiedział, ja powtórzę, jesteśmy tu po to, żeby nie doszło do nieszczęścia i do, tak jak panowie mówili, jakichś przepychanek, nieprzyjemności.
Jesteśmy na każde wezwanie państwa.
Tak.
Ja mówię, możemy zostawić tutaj na chwilę obecną patrol, na tą chwilę kończymy interwencję.
Patrol może być, panowie, na zewnątrz.
Zapraszamy do złożenia zawiadomienia do nas. Tam prawdopodobnie też będzie
Bierzecie państwo też odpowiedzialność za tę sytuację.
Panowie, ale jedno jest niezrozumiałe. Jeżeli chcecie naszego bezpieczeństwa, jesteście policjantami, pani premier zadaje proste pytanie, dlaczego tych panów nie wyprowadzacie? To jest wasz obowiązek. Nie macie żadnego dowodu, tak jak powiedział pan minister Mularczyk, że oni mogą tutaj przebywać. Zwiększa to ryzyko niepotrzebnych sytuacji. Proszę
Tak jak wczoraj w nocy o
Panie Ja już tłumaczę.
Nosicie polski mundur, nosicie orzełka. Jesteśmy za wami. Jeżeli macie jakiekolwiek naciski polityczne, jeżeli ktoś do was, przepraszam bardzo, dzwoni, powiedzcie o tym, zachowajcie się przyzwoicie. Ale jesteście policjantami i macie obowiązek ich wyprowadzić.
Panie pośle, nie mamy żadnych nacisków politycznych, mamy tylko kontakt z naszymi przełożonymi. Nie jesteśmy, tak jak powiedziałem, prawnikami, jesteśmy policjantami, którzy znają prawo policyjne. Pewne rzeczy, których nie wiemy, musimy się od naszych też przełożonych dowiedzieć, którzy się udzielą nam pewnego wsparcia i to wszystko, co ustaliłem, Państwu teraz przekazuję, tak? I na ten moment kończymy tą interwencję. Jesteśmy do Państwa
Wracamy do punktu wyjścia.
Pana prosimy ewentualnie do nas na Wilczą 21.
Panowie protokoły i
Zapewnimy osobę, która przyjmie od Pana zawiadomienie. Ja już do swojego dyżurnego zadzwonię.
Przepraszam, że będę natarczywy, ale i za jaki czas, bo chciałbym, żeby też, wie pan, my też mamy dużo
To może Arek, my zostaniemy, a ty idź zgłoś to, żeby to było, żeby to już nadać temu, żeby już nadać temu.
Tak, mogę zostawić tu patrol,
Tak, jeżeli nie chcecie wyprowadzić tych panów, żeby byli na zewnątrz, to niech to będzie patrol.
Dobrze, to ja to sam zaproponowałem.
Tak, właśnie, dlatego wróciłam.
Bo tutaj jest też przedstawiciel, tamten pan. Czy pan się zgadza na to, żeby tu patrol był w środku? Bo tu państwo posłowie chcieliby, żeby był.
Zgadzam się, ale ja mam inny postulat. Od 2 dni, od kiedy są ci panowie, czyli od trzeciej w nocy, czekamy cały czas na coś, co jest proste do sprawdzenia jak drut. Mam inny postulat. Panowie nigdzie nie wychodzą, bo będzie czekać 2 dni. Oprócz tego patrolu, któryś z panów jest, czeka, dzwoni, wyjaśnia, przecież nie będziemy podsłuchiwać.
Proszę pana, kolega już panu bardzo dokładnie na ten temat odpowiedział.
Chodzi o to, ale proszę pana, nie.
Pan po raz kolejny zadaje to samo pytanie.
Chcemy, żeby w końcu tyle godzin czekamy. Żeby w końcu było jasne, czy ta firma ma legalne dokumenty. Dlaczego tyle czasu to trwa?
To już mi ciężko na ten temat odpowiedzieć. Wie pan?
Która ta godzina, pan policzy.
Ja nie mogę komuś kazać, żeby za 5 minut tutaj przyjechał z umową.
Ale mam łatwiejsze rozwiązanie. Niech pan pokaże swoje papiery z naturalnym, aktualnym, nie, z aktualnym KRS-em.
Moją legitymację,
Panie pośle, za godzinę ma być prawnik, no, nie wiem, zarządu.
Ale jakiego zarządu? Nie ma.
Ale
Ale znacie państwo sytuację, jaka teraz jest.
Ale przecież omawialiśmy. Nie wiem, czy pan...
Będzie za godzinę.
Czy...
Osoba podająca się za prawnika zarządu.
Dlaczego tyle...
Osoba, która podpisała umowę, osoba upoważniona przyjedzie tutaj i z państwem porozmawia.
Nie, dlaczego
Przepraszam bardzo.
Ale nie będziemy z nią rozmawiać.
Ale nas nie interesuje ta osoba, bo to ona jest nikim.
Ale ja więcej odpowiedzi państwu nie udzielę.
A czy ostatnie pytanie, czy może mogę się w takim razie połączyć z pana przełożonym tutaj na głośno mówiący? No bo skoro pan nie może podjąć decyzji w naszej ocenie zgodnej z prawem, żeby wyprowadzić nielegalnie Bardzo bym prosił, żeby w ramach interwencji poselskiej chcemy porozmawiać z panem przełożonym, inspektorem, którego pan wymienił.
Dobrze, zaraz do niego zadzwonię.
Jestem przekonany, że transparentnie wyjaśni nam powody, dla którego nie może Wydać rozkazu, aby zgodnie z prawem panowie ich wyprowadzić. Będę czekał w tej chwili na telefon. Dziękuję bardzo.
Czyli na tą chwilę zostawiam tutaj patrol dla
Nie, ale proszę się połączyć teraz przełożony.
Wyjdę i się
No my nie wiemy, czy panowie się
Czy to, że wróci pan do nas?
Za każdym razem wracam. tak? Tyle razy, ile wyszedłem, tyle razy wróciłem i z państwem rozmawiam.
Jasne, ale chciałbym z nim porozmawiać.
Czyli za godzinę ktoś tu przyjedzie, tak?
Za godzinę
Mam informację, że ma
Za chwilę się połączymy z pana przełożonym, żeby porozmawiać.
Przyjedzie prawnik i nas przekona o tym, że ziemia nie jest płaska.
Znaczy,
My nie na to czekamy. Jak chcesz, żeby policja powiedziała...
Ja bym chciał to usprawnić jakoś po prostu.
Na jakiej podstawie twierdzi, że ci ludzie to mogą być?
Mamy aktualny wypis z KRS-u.
Jestem z zarządu, prawnik poszedł na górę, może nas to wrócić, jestem wicenaczelnym skromnym.
Wicenaczelny.
Tu żaden prawnik nie musi przyjeżdżać, bo tutaj prawnik jest.
Dobrze, dziękujemy Państwu, proszę oczekiwać.
Ale gdzie znowu uciekł?
Czekamy za panami.
Otwieramy.
Otwórzcie.
Tam jeszcze dziennikarz jest.
To jest pan?
A jak tu TVN-owi? Krzyczą, dokuczają? No ktoś tutaj.
Troszkę tam było przezwisk na dworze. A to tak jak zwykle.
A, gdyby pan posłuchał, jak na mnie krzyczą pod TVN-em.
Pod TVN-em?
<laughs> No.
Ktoś tam stoi?
No.
Nie.
Ale nikt wam nie przeszkadza, jest wszystko w porządku. tak?
Tutaj nie, tutaj nikt nie przeszkadza.
Super. No tak. Słuchajcie, póki co to ja się rozłączę. Połączę się, jak przyjdzie na to czas. Teraz jest wszystko w porządku.